Dzisiaj podpisujemy następną ważną umowę w projekcie EFRA na budowę dróg i zwycięzcą konkursu ofert została firma STRABAG. Firma, z którą współpracujemy od wielu, wielu lat. Nie tylko w Polsce, bo na rynkach eksportowych. Ta firma jest jednym z największych naszych klientów. Rocznie sprzedaliśmy w 2015 roku ponad 100 tysięcy ton asfaltu do firmy STRABAG.
Wybudujemy dla Was układ drogowy związany z instalacją EFRA. Jest to dla nas duża przyjemność, że możemy budować dla zakładu LOTOS, ponieważ LOTOS jest dla nas solidnym, dużym partnerem jako główny dostawca asfaltów drogowych. I my teraz też możemy niejako odwdzięczyć się Lotosowi dobrą jakością usług budowlanych. Same roboty drogowe to stanowią około 30% wartości zadania. Pozostała część to sieci podziemne z dużą częścią instalacji wodkan, także teletechniki, elektryki. Jest to duże zadanie pod kątem koordynacji prac. Potencjał kadrowy i sprzętowy będziemy dostosowywać do realizowanych robót. Szacujemy, że średnio będzie to około 30 pracowników fizycznych i około 8 pracowników z nadzoru, 8 inżynierów. Ale oczywiście ilość ta będzie się zmieniała w stosunku do postępu pracy.
Firma STRABAG jest także innowatorem na rynku budowy dróg. Innowatorem, bo ma jedno z największych w Polsce zaplecze laboratoryjnych i możemy tutaj rozmawiać w temacie efektu marketingowego. Możemy tu użyć specjalnych mas bitumicznych, długowiecznych, no i będziemy do tego dążyć. Oczywiście, jeżeli to nie będzie przeszkadzało w realizacji harmonogramu i budżetu naszego projektu.
Jest to rozwiązanie innowacyjne i nasz dział technologiczny, firma TPA, opracuje rozwiązania zamienne, które poprawią i wydłużą okres użytkowania tych dróg. Jako STRABAG deklarujemy trwałość tych dróg na około 30 lat.
Możemy tutaj wykorzystać nowoczesne technologie i możemy pochwalić się całemu światu, a szczególnie w Polsce, że potrafimy takie coś zrobić.